Cześć siemanko, witajcie. Jest to kolejny odcinek na moim kanale, w którym będę mierzył pola. Ten odcinek będzie ciut inny od innych odcinków z tego powodu, że opowiem wam po prostu, co jest na samym początku, co trzeba zrobić, a później będziemy sobie, jakaś muzyczka sobie poleci. Ważne jest to, że musimy wykonać 3 punkty melioracyjne, czyli ręczny pomiar. Wszystko wam za chwilę pokażę. Mamy ręczny pomiar, mamy GPS, ale oczywiście to już jest zaawansowane. Ja porobię sobie ręczne pomiary. Więc cześć!
Don't let them break your stride. There is light on the other side. You'll see all the raindrops falling. It's a revolution. It's a revolution. It's a revolution. It's a revolution.